Dobra, będę musiał podzielić ten odcinek na dwie części, a raczej już podzieliłem go. Program do nagrywania przerwał nagrywanie, o czym mnie poinformował po wykonaniu... Inaczej, program automatycznie przerwał nagrywanie, gdy waga pliku wyniosła 1 GB. Czyli to będzie przy 24 minutach, licząc dodatkowo czytywanie. Czyli to będzie 24 minuty, licząc dodatkowo przygotowywanie. Dalej goni Resusa. Może go dogoni. Se pobiega. Nie, dorwał go. Dobra. Jednego Resusa mniej. Nikt ich nie lubi. Dobra. Tak, podzielę ten odcinek na dwie części, albo zrobię 10 i 11 mniej więcej w tym samym czasie. Okej. Że trochę poćwiczyli. Wieżyczka pseudo już jest gotowa. A jak z koszarami stoją? Też prawie gotowe. Będzie trzeba tylko przerobić ścianę. Ale teraz tak, ściana tutaj. I z czego? Granit czy obsydian? Oczywiście, że obsydian. Nic innego niestety nie mam. I tak ze 160 bloczków. Dobrze. Jak tutaj idzie mu wytwarzanie pancerzy military? Tak, equip. Tak, na razie przywódca ma w miarę prawie cały pancerz. Brakuje mu tylko rękawic i tarczy, więc zrobię ją szybko. Round shield czy buckler? Nie będzie round shield. I Grievous. To są gauntlets. Gauntlets, Grievous. Chwila. Nawet sprawdzę to specjalnie. No, szybciej.
Gauntlets? Gauntlet. Gauntlet. Rękawice. Mail gauntlets. Chyba że nie tego im brakuje. Handwear tak, nie mają tylko rękawic. Dobra, niech zrobi szybciutko ten zestaw. Ale tu trzeba wyburzyć ścianę. Upstairs. Schody na górę trzeba zrobić szybko. Z desek. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tutaj jest podłoga, dobra. I deski na podłogę. Oni widzę, że wrócili do treningu. Jak tam stoję z wojskiem? Mam dwóch włóczników chyba. Jednego miecznika i topornika. Widzę, że... Ej, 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 ej. Szybko, szybko trzeba wybudować tannera. Bo widzę, że mamy tutaj kości. Dobra. Znaczy skórkę. Na skórek nie wiem. Widzę, że tutaj część tnie drewno. Nie drzewno, drewno. Część ćwiczy, część dekonstruuje. Także jakoś to idzie. Okej. Widzę, że też skończyli podłogę robić. Schody. No widzę, że ostro ćwiczą. Zużywają się im ubrania już. W tym jest problem. Będę musiał poszerzyć moją produkcję o przemysł. Przemysł. Skullplate. O przemysł tekstylny.
Dobra, ktoś się zajął przetwarzaniem włóczki, wełny, nie wiem. Ale. Okej, stąd. Hollow. I tak, to wszystko miało być z obsydianu, tak? Tak. Czy ja mam... Nie, Caravan Leader tylko jest. Także niech budują. Schody na dół tutaj. No i elegancko budują. Tylko tutaj podłoga. I jakby to zrobić? Myślałem, żeby też dach zrobić. Już tradycyjnie, że tak się wyrażę.
No.
Zrobić sobie tu tędy przejście.
Sir, you can't do that there.
Jak nie mogę. Nie ma tam tędy przechodzenia. Skrzyneczka jedna tu, druga tu. Nie, inaczej to miało być. Armor stand, armor stand, armor stand. Rack. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj musi być rusztowanie. A tutaj jest rzeźnik. Dobra. Gdzie jest obsydian? Dobra, niech robią tutaj.
I do think I can do this.
Nie. Chwila. Nie mogą od tym razem używać tytanu. Już nie mogą. Go zużywają do tak bezużytecznej roboty jak to. Czy w sumie bloczki z tytanu mogą mieć sporą wartość, ale to teraz mi nie jest potrzebne. Okej. I rampa na górę. Zrobię jednak ten dach. Znaczy przynajmniej w sumie muszę zrobić dach. Albo no dach muszę zrobić, ale może tego strychu nie będę robił na razie. No i elegancko. Jeszcze aha. No. I niech kończą. <clears throat>
Ach, no way.
Ćwiczą coś, czy nie? Nie. Ale to miały być skrzyneczki. Strzał za Ironbone'a już nie ma.
Okej, łóżka. Łóżka i będzie gotowe. I nasze koszary będą gotowe. Military, czyli to będzie skład pierwszy. Sloshet, tak. Individual squad. I tu wyburzyć. O, tu jeszcze coś jest, jakaś podłoga. Oczywiście, że barracks. Squad, individual sleep. Position. Ty, ty, ty i ty. Ty, ty, ty. I ty, dobra. Mamy kolejne koszary gotowe. Dobra. No. Jakoś to idzie. Ale róbcie więcej Iron Bone'a. Ho, ho, ho. Mamy wiosnę.
Springtime has come.
Mam nadzieję, że z obróbką nie będzie żadnych problemów, bo nie chciałbym, szczerze mówiąc, żeby się coś spierdzieliło. Przepraszam za wyrażenie od razu. Tutaj coś jest. O, ser zrobili. Oczywiście alkoholu już nie ma. Czemu nie? Widzę, że mamy szczury w piwnicy. Więc je przypiszemy do tego miejsca. Drake'i oczywiście.
Tutaj ćwiczą coś tam. Dobrze. Zaczyna się. Widzę, że ma już pełny pancerz na sobie. Tak porządnie wykonany nawet, o dużej wartości. Także szczerze mówiąc jestem zadowolony. Mimo że to jest tylko dowódca. A ćwiczy używanie pancerza? Tak. Dobrze. No, nie jest źle. Tu coś miałem chyba zbudować. Aha, zapasowe domy. Właśnie. Bo pewnie niedługo przyjdą nam migranci i będzie lipa, bo znowu nie ma gdzieś pomieścić. No. Akurat będzie 6 dodatkowych domów. Na dole mógłbym też coś zrobić. Albo inaczej. Te domy muszę przesunąć. Zrobimy grubszą ulicę i od razu przejście tędy jakoś tu, tu, tu. Tak sobie tak teraz pomyślałem, że pewnie mało tłumaczę, co robię albo co planuję. Ale się zdarza. O. Tutaj trzeba tylko zrobić miejsce na drzwi. No. A właśnie. I tradycyjnie meble. Dobrze. Jak tam w ogóle umiejętności naszych żołnierzy? Skilled Spearman. Talentowany, fajnie. No, nie jest źle. No, porządne już, porządne wojsko.
Czy to jest szczur gdzieś? Gdzie mam kuchnię? Patrzę, że mam wszędzie ten tłuszcz cały. No, przecież z niego można zrobić smalec, który jest jadalny. Tak jakby chyba nie mam kuchni, żeby go przetworzyć. Oj. Desek też nie ma. Tak sobie tak teraz pomyślałem, że Trading Depot można byłoby tu gdzieś zrobić lepiej. Wiadomo, większe bezpieczeństwo karawany też. Zważywszy, że tu jest wieżyczka obronna. <laughs> Że ją tak nazwę. Właśnie. Kolejny pancerz trzeba zrobić. No. Tak chyba robię dwa zestawy butów dla nich niechcący, ale nie szkodzi. Będą mieli przynajmniej wybór jakiś. Okej.
No. No. I said no.
Interrupted by Common Kestrel.
I can't do it. I just can't. I can't do that there.
Coś ich poblokowało. Tu rampę na dach trzeba gdzieś zrobić. Ile to już jest minut? Myślę, że już powinienem powoli kończyć ten odcinek. 21 minut, tak. Okej. W sumie co się dzisiaj wydarzyło?
You can't do that there.
Rozbudowaliśmy wioskę. Wyćwiczyliśmy wojsko. <laughs> Tak wiem, mało dzisiaj mówiłem, głównie grałem.
Ktoś chyba wyrzucił. No. A mi palce strzelają. Dobra. Nie no, myślę, że tyle na dzisiejszy odcinek. Co się dzisiaj wydarzyło? Wypróbowaliśmy nowy program do nagrywania. <laughs> Wyćwiczyliśmy już wojsko na taki porządny poziom. Rozpoczęliśmy produkcję broni, dokładniej pancerzy dla wojska. Przebudowaliśmy garnizon. Rozpoczęliśmy budowę nowej dzielnicy. W sumie, jak się zastanowić, to głównie dzisiaj zajęliśmy się wojskiem i ogólnie rozbudową. Co to jest za... Czy on robi... Nie, nie, w porządku, robi bloczki z lodu. Czemu nie? Czemu nie? Czyli tak, dzisiaj w sumie jak się zastanowić, to głównie skupiliśmy się na wojsku. Stoczyliśmy bitwę z macakami, która udowodniła skuteczność naszego wojska. Że to był praktycznie jeden cios na każdego. Nieźle. Nieźle, nie wiem ile główek poleciało, ale było konkretnie. Dobra. Także dzięki wszystkim za uwagę. Wiem, że była długa przerwa. Przepraszam za to. Niniejszym rekompensuję wam to tymi dwoma bądź jednym odcinkiem. Zobaczę, jak to wrzucę. Także jeśli wam się podobało, nie pogardzę, jeżeli zasubskrybowaliście, poleciliście. Gdybyście zasubskrybowali, gdybyście polecili komuś, czy dali łapkę, nie wiem, cokolwiek. Każda forma pomocy dla tego kanału się liczy. Aha, i jeszcze co do Informację o zmianie nazwy kanału czy loga. Szczerze mówiąc, mieliśmy zamiar to zrobić, okazało się, że format jest zły. Także stwierdziłem, ponieważ robiłem to logo, że na razie wstrzymam samą nazwę, zmianę na nie loga, baneru. Także wstrzymam robienie baneru, jak wszystko będzie gotowe, jak już będzie pewność, co dać w ogóle na ten baner, to się zmieni. Także w każdym razie dzięki wszystkim za uwagę i trzymajcie się i cześć. Teraz pytanie, którym się pauzowało nagranie. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę jeszcze raz. Cześć.